Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siema! No, mam dziś dla niektórych trzydziestolevelowych osób mały, szybki tutorial, który naprawdę może wam pomóc na początku gry. Wiecie, no wbicie trzydziestego poziomu od co nie jest już jakimś tam wielkim osiągnięciem. Myślę, że potrzeba na to siedem godzin bez żadnych I S-ów, stresów, ekwipunku i tak dalej. Od zera. T B D. Postaram się to pokazać, że można szybko ten trzydziesty wbić. I na czym tutaj kurna zarabiać? Ja akurat pokażę wam to na mapie dziewięćdziesiąt plus, ale potraktujcie to z przymrużeniem oka, bo to samo potrafię zrobić na Artemidzie i to nawet dwa trzy razy szybciej, dwa trzy razy więcej. Wiecie dlaczego? Bo tam potrafię wydropić z orków, z ezotów, z każdego moba, który ma bliższy level mojemu. Tutaj niestety najlepiej mi leci właśnie na tej mapie. No tak jest niestety. I powiem wam, że jeśli wy chcecie zarabiać, patrzcie, że takie odłamki dropią często. Ludzie je kupują. Ci, co robią alchemię, biorą je jak świeże bułeczki. Jak zarabiałem dwa K K K, sprzedałem odłamków około trzech czterech tysięcy. Wszystkie wydropione na Artemidzie, żeby nie było. Część też na Czekoni tam wydropiłem, ale to też Czekoni akurat tam przeszły na Darka. No bo to trwa dwadzieścia cztery godziny praktycznie, tak? Czyli kilka dni. Powiem tak, ja na Samosie sprzedaję je po sto siedemdziesiąt siedem ka. To nie jest dużo, czyli dziesięć mam prawie dwa miliony, tak? Dobra, ale jak dziesięć mam dwa miliony prawie, to sobie policzcie to teraz przez sto, to już mamy siedemnaście, tysiąc to już mamy sto siedemdziesiąt siedem, a dziesięć tysięcy to już mamy prawie dwa miliardy. Hej, a jak często takie kamyki dropią? Dropią bardzo, bardzo często. A z tymi, co nie udało mi się sprzedać, to zazwyczaj otwierałem to na postaciach, które po prostu chciałem, żeby tam była robiona alchemia. Dużo mi zostawało? Bardzo mało mi zostawało. Zostawało mi może z piętnaście, dwadzieścia, yy, bo po prostu jak bierzesz postać, masz czterdzieści pięć okienek, ja zazwyczaj dziewięćdziesiąt łapę na jedną postać wrzucałem, na dwie postacie to sprzedałem w Shinso i w Gino. I bardzo szybko to schodziło, że tak naprawdę szybciej musiałbym to wszystko, e, sprzedawać niż dropić. Jakbym dropił, nie wiem, na... dropiłoby siedem osób i wszystko sprzedawało na jednym sklepiku, obstawiam, że w jeden dzień moglibyśmy nawet uzbierać te dwa miliardy. Naprawdę, to jest naprawdę kurde góra złota. Jeśli ktoś uważa, Że nie opłaca się robić, bo może nie zejdą, stracimy czas i tak dalej, to pomyślcie sobie, że jeśli na czterdziestym drugim ja to robię w różnie, zależy gdzie, zazwyczaj robię to na metkach czterdziestkach piątkach, więc jeszcze mam dodatkowe Q i średnio z jednego metka mam trzy cztery kamyki. Ja metków potrafię zbić bardzo dużo, a w międzyczasie wszystko przekładam i od razu wystawiam sobie sklepiki, żeby wiecie, wszystko schodziło pięknie, ładnie. To powiem wam, że naprawdę jest to bardzo, bardzo dobry rezultat, tak mi się przynajmniej wydaje i wiecie co? Opłaca się to robić. Ja wiem, że jak zdradziłem teraz sekret alchemiczny, że sto siedemdziesiąt siedem k schodzą jak świeże bułeczki, nagle stanieją do stu czterdziestu albo stu trzydziestu, bo dużo osób zacznie dropić, bo będzie chciało coś zarobić. Stawiajcie po sto siedemdziesiąt siedem minimum. Przynajmniej na Samosie tak jest. A jeśli chcecie się przyłączyć do Czekoni, macie link do rejestracji. Zapraszam Shinso Samos. Będzie taka rozgrywka, tak się będzie działo. Jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze troszeczkę. Jak widzicie, te filmy są w weekend, prawda? Ale powiem wam, że no, urodzinowe filmy no kiedyś musiało być. Chciałem zrobić je w poniedziałek, ale jak pewnie już wiecie, no w poniedziałek, no co, bym puścił wam filmiki i byście przyszli ze szkoły i tyle godzin do oglądania. A tak macie pięknie weekend. Trzy dni spamu filmików, tak chyba dawno nie było, więc mogę tylko tyle powiedzieć. A tutaj naprawdę opłaca się zarabiać na alchemii. To by było na tyle, do zobaczenia, pozdrawiam i zapraszam do zarabiania nie tylko na alchemii, ale też na Q i na innych duperelach. Do zobaczenia.